Jezioro 10 km wpław w zimnych wodach jeziora Roś to niełatwe zadanie nawet dla pełnosprawnego pływaka, a pan Andrzej ponad 30 lat temu stracił rękę.
To nie było łatwe zadanie. Prawie trzy godziny zajęło Andrzejowi Kosewskiemu przepłynięcie jeziora Roś. Zimny wiatr, deszcz i niska temperatura nie pokrzyżowały planów niepełnosprawnemu pływakowi z Mrągowa. Założył sobie przepłynięcie trasy i mimo niesprzyjających warunków zrobił to.
Temperatura wody 17 stopni, powietrza również 17. No jak widzimy tutaj opady deszczu. E, Rano trochę był silniejszy wiatr, teraz ten wiatr trochę zmalał nam. No ale generalnie zimno, bardzo zimno.
Po takim wysiłku potrzebna była pomoc. Ciepły koc i gorąca herbata szybko postawiły pana Andrzeja na nogi. Maratończyk przyznał, że była to jedna z trudniejszych tras, które miał do tej pory do pokonania.
Mam pecha, bo trzy ostatnie właśnie mam, miałem najgorsze. Ten, ten w Giżycku, ten właśnie z Rynu do Tałty i, i, i dzisiejszy takie to właśnie to takie, takie można zaliczyć do najmniej udanych.
Co wcale nie znaczy, że maratończyk zamierza się poddać.
Sobie założyłem, że przypłynę wszystkie takie ważniejsze jeziora na Mazurach.
Pod koniec sierpnia Andrzej Kossewski zamierza przepłynąć jezioro Niegocin.